Proszę Państwa, tu na Wawelu zawsze można spodziewać się jakichś niespodzianek. I dzisiaj właśnie też po mszy sobotniej, ale niedzielnej na niedzielę, niedzielnej mszy sobotniej. Teraz się okazuje, że będzie, bo była o siedemnastej trzydzieści ta msza święta, teraz będzie o osiemnastej trzydzieści msza święta specjalna z poświęceniem ceremoniarzy, przyjęciem ich do tej służby i jakby poświęceniem pod przewodnictwem przed ołtarzem głównym, pod przewodnictwem biskupa pomocniczego, nowego zresztą, Roberta Chrząszcza. Proszę Państwa, widać, że tu w tych białych komrzach czy w tych odzieniach pełno jest, prawda, młodych ludzi, którzy właśnie mają być tymi ceremoniarzami. I tutaj troszkę rodziny też przyszły i są, trwają przygotowania. Będą też nagrywać, jak widać. No, ludzi powoli przybywa, ale zwłaszcza tych, co są, co są w prezbiterium. Tu jest oczywiście konfesja, tam ołtarz główny. To ja jeszcze tutaj pokażę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, proszę bardzo, jest zapowiedź.
Rozpoczynamy przygotowanie do uroczystej celebracji w tej królewskiej katedrze na Wawelu. W tym miejscu gromadzi nas dzisiaj Chrystus jako wspólnotę swojego Kościoła. Wspólnota wespół przeżywa chwile radosne, jak i smutne.
Ktoś to przemawia, ale go nie widać.
Dzisiaj przeżywamy wspólnie radość z obrzędu błogosławieństwa, jaki za chwilę będzie miał tu miejsce, ale w naszym sercu jest również smutek, który napełnia nasze serca, bowiem drugiego września odszedł do domu Ojca ksiądz prałat Zdzisław Sochacki, proboszcz tego miejsca.
Błogosławieństwo ceremoniarzy i kwestia, i kwestia uczczenia również proboszcza, prawda, Sochackiego.
Był to człowiek oddany swojej usłudze, ale również bardzo troszczący się o liturgię i o jej godne sprawowanie.
Tu właśnie jest, tu właśnie jest konfesjonał, w którym zazwyczaj spowiadał właśnie
Wspierał działania Duszpasterstwa Służby Liturgicznej Archidiecezji Krakowskiej i to on otwierał drzwi tej katedry przed wydarzeniami liturgiami właśnie to błogosławieństwo.
proboszcz Zdzisław Sochacki. Tutaj są teraz kwiaty na jego cześć w tym konfesjonale,
W oczekiwaniu na liturgię mszy świętej ofiarujmy za niego naszą wspólną modlitwę i módlmy się.
a tu jest właśnie jego portret w kaplicy bocznej, prawda?
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
I teraz się modlą w jego intencji. A jest tutaj ksiądz prowadzący, przygotowujący nas do liturgii błogosławieństwa ceremoniarzy, prawda? No tu mamy te herby.